Mam na imię Adrian Krupiński, mam 12 lat, choruję na cukrzycę. Jak zachorowałem, musiałem zrezygnować z niektórych jedzeń. No, najbardziej lubiłem jeść lody. No nie wiem.
Adrian choruje na cukrzycę od roku, zmagamy się z tą chorobą, no jest ciężko. Są cukry raz niskie, bardzo niskie, albo są bardzo wysokie. Rzadko jest dzień, że cukry są idealne, że tak powiem. Lubi się wspinać, lubi chodzić na basen, ale niestety nie może ze względów na cukry, gdyż adrenalina i po prostu tempo ćwiczenia nie zezwala mu na to. Cukry się podnoszą nawet do 6.
Nie mogę chodzić na WF, jak mam wysoki cukier i na basen. Jak jest unormowane, to mogę ćwiczyć i pływać.
Leczenie jego jest kosztowne, bardzo kosztowne. Chodzi o pompę, którą ma założoną. Wkłucia, które ma, kosztują 60 zł i to jest co trzeci dzień właściwie trzeba to wymieniać. Ampułki po 15 zł, gdzie trzeba też właściwie co drugi, trzeci dzień wymieniać, bo to jest napełnienie insuliny do pompy insulinowej. No a poza tym jest dieta tak ścisła, że potrzebne są po prostu wytyczone tylko i rzeczy, które mają odpowiednią przeliczone i węglowodany, i białka, i tłuszcze. Innych rzeczy nie możemy kupić. Na oddanie 1% na Adriana, aby wspomóc jego leczenie.